Bez wątpienia najbardziej intrygującą informacją ostatnich dni było wprowadzenie stanu wyjątkowego na granicy z Białorusią. Nie wiem, czy wiecie, ale jest to pierwszy od stanu wojennego w 1981 roku stan nadzwyczajny wprowadzony w Polsce. Pierwsze tak poważne ograniczenie praw i wolności obywatelskich słusznie rodzi wiele pytań i wątpliwości. W dzisiejszym odcinku prostym językiem wytłumaczę Ci, czym jest stan wyjątkowy oraz jakie są jego skutki. A na końcu wspólnie zastanowimy się, czy wprowadzenie stanu wyjątkowego w tej sytuacji rzeczywiście było uzasadnione. Stan wyjątkowy wprowadza się na podstawie rozdziału 11 Konstytucji o stanach nadzwyczajnych. Mamy w Polsce trzy stany nadzwyczajne. Stan wojenny, stan wyjątkowy i stan klęski żywiołowej. Stan klęski żywiołowej z tych wszystkich trzech jest najmniej rygorystyczny, bo w jego przypadku możliwość wprowadzenia obostrzeń dla obywateli jest mocno ograniczona. Więcej o tym stanie klęski żywiołowej pewnie słyszeliście przy okazji pandemii. Co ciekawe, w przypadku stanu wojennego i wyjątkowego przepisy konstytucji regulujące są dość podobne. W zasadzie różnią się tylko przyczynami ich wprowadzenia. Ale w obu przypadkach, w przypadku obu tych stanów nadzwyczajnych, konstytucja nadaje władzy naprawdę duże uprawnienia. W ramach tych dwóch stanów nadzwyczajnych można ograniczyć prawie wszystkie prawa i wolności obywatelskie, z wyjątkiem tych najważniejszych, takich jak prawo godności człowieka, ochrona życia czy wolność sumienia. To, jak podobne są przepisy dotyczące stanu wojennego i stanu wyjątkowego, to powinno nam pokazać, jak ważną, poważną sprawą jest wprowadzenie stanu wyjątkowego na terenie Polski. Warto wiedzieć, że stan wyjątkowy to nie jest jakiś zbiór z góry określonych zasad. To prezydent, wprowadzając stan wyjątkowy, wybiera spośród możliwych ograniczeń praw i wolności obywatelskich i układa trochę jak z klocków taki stan wyjątkowy, który jego zdaniem jest najlepszy dla rozwiązania problemu, dla którego ten stan wyjątkowy został wprowadzony. Dlatego rozpatrując, czy stan wyjątkowy został słusznie wprowadzony, musimy brać pod uwagę każde ograniczenie, w które w nim zawarto, bo każde z nich powinno być uzasadnione sytuacją, z jaką mamy do czynienia. Jak możemy wyczytać z Konstytucji, stany nadzwyczajne mogą być wprowadzane w sytuacjach szczególnych, gdy zwykłe środki konstytucyjne są niewystarczające. Chodzi tu o sytuacje, w których normalne uprawnienia organów państwowych nie pozwalają im na poradzenie sobie z jakimś problemem. W taki sposób konstytucja zabezpiecza nas, obywateli, przed tym, żeby takie zagrożenie typowe dla funkcjonowania państwa nie było podstawą do odebrania naszych praw.
Nie ma przecież wątpliwości, że każde państwo jest przez cały czas w jakiś sposób zagrożone. I chodzi tu o to, żeby takie zwykłe zagrożenie nie stało się pretekstem do odebrania nam naszej wolności. I tu warto wrócić do czasów największych fal zachorowań na koronawirusa, gdy wiele osób domagało się od rządzących wprowadzenia tego mniej rygorystycznego stanu nadzwyczajnego, czyli stanu klęski żywiołowej. Wtedy rząd odpowiadał, że nie ma takiej potrzeby, gdyż zwykłe środki konstytucyjne są wystarczające. Oznacza to, że teraz rząd uważa, że nie jest w stanie sobie poradzić z problemem bez tych dodatkowych uprawnień i bez ograniczenia naszych praw i wolności. Stan wyjątkowy można wprowadzić z powodu zagrożenia konstytucyjnego ustroju państwa, bezpieczeństwa obywateli lub porządku publicznego. Prezydent, wprowadzając stan wyjątkowy, wskazał na dwie z nich, czyli bezpieczeństwo obywateli i porządek publiczny. Jego zdaniem takie zagrożenie występuje w związku z sytuacją na granicy z Białorusią. Co ciekawe, przy przekazywaniu informacji przez rzecznika prezydenta o wprowadzeniu stanu wyjątkowego, ten zaznaczył, że prezydent musiał wyważyć dwa rodzaje dóbr. Z jednej strony to, co jest absolutnie fundamentalne dla naszego państwa, czyli bezpieczeństwo państwa i jego granic, a z drugiej strony swobody obywatelskie. Nie trudno jest dostrzec, co w tej wypowiedzi wybija się na dobro o wyższej wartości. Ta krótka wypowiedź może nam bardzo wiele powiedzieć na temat podejścia polityków do praw obywatelskich, co myślę jest szczególnie ciekawe w kontekście debaty na temat przyszłości demokracji i relacji między bezpieczeństwem a wolnościami obywatelskimi. W podawanych przez prasę komentarzach członków partii rządzącej można znaleźć stwierdzenia, że o ile sytuacja na granicy jest opanowana, to nie wiadomo, co może się zdarzyć. Jeżeli takie słowa rzeczywiście padły, to oznacza tylko, że rządzący naprawdę nie są świadomi, jak poważny mechanizm prawny uruchomili. I potwierdza, że jeden z wymogów dla wprowadzenia stanu wyjątkowego nie został spełniony w postaci tego, że zwykłe środki konstytucyjne byłyby wystarczające. W innych doniesieniach prasowych możemy przeczytać, że zdaniem rządu imigranci na granicy białoruskiej są przywożeni przez tamtejszy reżim, a cała sytuacja ma charakter wojny hybrydowej. Wiele pisze się też o wspólnych manewrach Białorusi i Rosji, które są zaplanowane na 10 września. Jeżeli rzeczywiście to zagrożenie, które spowodowało wprowadzenie stanu wyjątkowego, ma charakter zewnętrzny, to pytanie, czy tu właściwszy nie byłby stan wojenny, który właśnie przewidziano na wypadek takich zagrożeń zewnętrznych, czy też zbrojnej napaści innego państwa.
Wracając do tego, o czym mówiłem wcześniej, czyli tych klocków, z których prezydent ułożył nam stan wyjątkowy, przyjrzyjmy się obostrzeniom, które wprowadzono w rozporządzeniu prezydenta. I tak zawieszono prawo do zgromadzeń, imprez rozrywkowych i kulturalnych. Wprowadzono obowiązek posiadania dokumentu ze sobą, dokumentu tożsamości. Wprowadzono zakaz przebywania na terenie stanu wyjątkowego i tu pewne jakieś wyjątki są przewidziane na przykład dla mieszkańców. Wprowadzono zakaz samego już nagrywania obszaru granicznego, nie tylko rozpowszechniania takich nagrań i do tego jeszcze wprowadzono ograniczenie dostępu do informacji publicznej dotyczącej właśnie obszaru nadgranicznego. Oznacza to, że zdaniem prezydenta te obostrzenia są konieczne do rozwiązania problemu na granicy białoruskiej. Największe problemy ze stanem wyjątkowym mają oczywiście osoby, które zamieszkują teren, na którym został on wprowadzony. Kolejnymi ofiarami są dziennikarze, którzy nie mogą wykonywać swojej pracy. I tutaj najlepszym przykładem będą dziennikarze Onetu, którzy już usłyszeli zarzuty za to, że chcieli relacjonować sytuację na granicy białoruskiej. Na tej podstawie wicenaczelny Onetu Paweł Ławiński stwierdził, że jego zdaniem celem wprowadzenia stanu wyjątkowego było ograniczenie możliwości relacjonowania sytuacji przez media, tak by zniknęły z nich obrazki migrantów znajdujących się na granicy. I takie słowa wydają się mieć naprawdę wiele sensu, bo trudno sobie wyobrazić, by obecność dziennikarzy, czy też relacjonowanie przez media wpłynęły negatywnie na sytuację. No, trzeba przypomnieć, że przecież w strefach wojny są korespondenci, którzy relacjonują cały przebieg zdarzeń. W przestrzeni publicznej pojawiły się również bardziej radykalne głosy, że rządzący starają się przyzwyczaić obywateli do stanów nadzwyczajnych, by móc w przyszłości tym sposobem opóźniać kolejne wybory. Warto też wspomnieć, że wprowadzenie stanu wyjątkowego ma też takie dodatkowe skutki. Powoduje na przykład rozszerzenie uprawnień policji do używania broni palnej, umożliwia użycie armii do przywrócenia normalnego działania państwa, umożliwia czasowe zawieszenie organów samorządu terytorialnego. Nie ma wątpliwości, że rządzący nie przedstawili żadnych informacji, które jednoznacznie uzasadniałyby wprowadzenie tak poważnych środków prawnych jak stan wyjątkowy. My od półtora roku trochę przyzwyczailiśmy się do życia z różnymi obostrzeniami. Jednak moim zdaniem tym bardziej właśnie z tego powodu powinniśmy każde ograniczenie naszych praw i wolności traktować z najwyższą powagą i patrzeć na ręce władzy, bo z jednej strony mówimy o mniej rygorystycznych obostrzeniach w przypadku światowej pandemii, która zabiła miliony ludzi, a z drugiej strony prawdopodobnie z powodu kilkudziesięciu schorowanych i bezbronnych osób Rząd korzysta z najsilniejszej konstytucyjnej amunicji. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o stanie wyjątkowym, to zapraszam do przeczytania artykułu, do którego link zamieściłem w opisie.